Szczypiornistki Ruchu po dramatycznej końcówce pokonały Start Elbląg. Spotkanie zakończyło się jednobramkową przewagą niebieskich dwadzieścia sześć do dwudziestu pięciu.
Ja gratuluję zespołowi Elbląga, że mimo zapewnienia sobie już wszystkiego w Ekstraklasie, przyjechał, przygotował się, grał niesamowicie do końca i dlatego nam było ciężko zrealizować te nasze założenia. Graliśmy niezwykle nerwowo, dużo takich niewymuszonych błędów, ale pierwszy raz w tym sezonie mieliśmy trochę szczęścia i e, dziękuję zespołowi, że punkty zostały w Chorzowie.
W ostatnich sekundach w sumie mogłyśmy jeszcze zremisować, no ale jak widać wygrał lepszy i z tego strasznie się cieszę. O, byle do następnego meczu i żeby był wygrany.
Naprawdę bardzo fajna gra, szczególnie w pierwszej połowie obu zespołów. No w drugiej połowie dziewczyny były troszeczkę zmęczone tempem, stąd też wzięło się dużo takich prostych błędów. Ale mecz mógł się na pewno podobać, no tym bardziej, że chorzowianki wygrały, także punkty bardzo cenne pozostają na miejscu. No my, no cóż, można mieć pretensje do sędziów, można mieć pretensje do przeciwnika, ale przede wszystkim do siebie. Kilka takich dogodnych sytuacji w końcówce, kilka prostych błędów, no i niestety nie wywiozłyśmy punktów.
Ruch dawno nie wygrał trzech spotkań pod rząd. No, głównym założeniem było zdobyć dwa punkty, obojętnie w jakim stylu, czy to przez walkę, czy przez finezję. Tej finezji nie było, bo, bo ciągle wynik oscylował koło remisu i dlatego grało się niezwykle nerwowo. Sporo takich, tak powiedziałem, niewymuszonych błędów, ale punkty są w domu.
Teraz niebieskie czeka mecz z sąsiadem z tabeli i to od tego spotkania będzie zależało, czy Ruch uniknie walki w barażach.
Decydujący mecz jest teraz w Piotrkowie w piątek i chciałabym o wsparcie kibiców, żeby jak najwięcej jechało, dopingowało nas i no, pomóżcie nam w tych ważnych chwilach. A ja jestem bardzo zadowolona, jak oni kibicują, o wiele lepiej się gra, jak się ich słyszy. Ech, to jest dodatkowy zawodnik, jak to się mówi, także oby częściej przychodzili na nasze mecze, a my będziemy starały się wygrywać.